Pyszne lody truskawkowe bez dodatku cukru. Teraz dekoruję te lody truskawkami oraz posypką czekoladową. Oczywiście możecie polać rozpuszczoną czekoladą, tak jak Wam się podoba. Wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do subskrybowania kanałów, które Wam podam tutaj na dole w opisie tego filmu. No i zapraszam do oglądania moich przepisów. Na kanale mam ponad 1000 przepisów, a na YouTubie jestem 5 lat. Moje lody dzisiaj będę jadła z truskawkami. Sezon na truskawki już się zaczął tutaj w Rzymie. Mówię tutaj w Rzymie, dlatego że ja mieszkam w Rzymie od 1989 roku. Był taki moment w moim życiu, że z mężem przyjechałam mieszkać do Polski i otworzyłam ten kanał Mangiareuewki. A w ogóle słowo mangiare po włosku znaczy jeść. I ponownie wróciłam mieszkać do Rzymu. W sumie razem z pobytem w Polsce to jestem na emigracji 35 lat. W tym roku będzie 35 lat. Zapraszam Was do robienia tych pysznych lodów. Te lody każdy może zrobić. Jak je zrobić, to tak jak powiedziałam, link będzie w opisie tego filmu. No i mam na kanale inne przepisy. Na tym kanale, który Wam podam, czyli Perfect Recipe. Wszystkie przepisy są tłumaczone na języki. No może jakiś tam jeden, dwa nie przetłumaczyłam. Także ukaże Wam się w języku polskim ten przepis na lody truskawkowe bez dodatku cukru, ale są słodkie. A napisy w języku polskim musicie sobie sami włączyć. Większość ludzi, którzy mnie oglądają, to wiedzą, jak uruchomić napisy na filmie. To nie jest tak trudno, a jeżeli nie wiecie, to poproście jakąś młodzież, młodego chłopca czy dziewczynę. Oni są bardzo obcykani w tych sprawach i Wam powiedzą, jak włączyć napisy na filmie. A tak się prezentują te moje lody. Jeszcze raz Wam pokazuję. Są przepyszne i zdrowe. Dziękuję bardzo, że mnie oglądacie. Dla wszystkich nowych widzów i starych widzów przypomnę, że ja już nie nagrywam na ten kanał specjalnie przepisów. Przepisy nagrywam na moje kanały otworzone we Włoszech i dlatego robię tutaj reklamę moich filmów, a przekierowuję Was na kanały, które mam tutaj. Więc przepis ten ukazał się na kanale Perfect Recipe i ukaże się na Appetizing Recipe. Dzisiaj Wam zostawię linka na Perfect Recipe. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie z Rzymu i widzimy się na następnym filmie. Pa, ciao!